Zajrzałem do srebrzystych naszych bażantów, bo byłem ciekawy, czy mają jeszcze jakieś jabłko, jakiś tam marchew, czy jakiś inny owoc, ale widzę, że wszystko zjadły. <laughs> Jak mnie podskubuje. To taki ciekawski od razu przychodzi. Tak, podział sobie, podział sobie. <laughs> Jaki on się zrobił bojowy. Zobaczcie, jeszcze niedawno zaglądał do mnie z taką ciekawością, przyglądał się. A teraz proszę bardzo, jak już zaczyna atakować. No myślę, że już tak zostanie, że będzie coraz bardziej agresywny. Jednak dojrzewa, ma już u siebie, ma już skończone w sumie. Skończone? Chyba 2 lata nawet, także już na tyle jest dojrzały, żeby tu samiczek bronić. Także myślę, że coraz częściej będzie nas atakował. A, już dziobie mi tu w kolano, bo akurat kucnąłem sobie przy nim. I tak zaczepia cały czas. Tak, tak, tak. Zaraz przyniosę im jabłuszek, troszkę wrzucę. Zobaczę, co tam jeszcze będę miał, także patrzę na samiczki jak samiczki. One cały czas niespokojne, jedna siedzi na górze. Zrobiło się od kilku dni ciepło u nas, jest tak na plusie, no mówię tam ciepło. Były do tej pory śniegi, były do tej pory mrozy, więc jak teraz mamy kilka stopni na plusie, to się już wydaje, że już jest taka wiosna. Że człowiek by zaglądał do nich dosłownie co, nie wiem, codziennie niemalże i patrzył, czy gdzieś jajeczka nie znoszą, a w końcu mamy dopiero grudzień. Co prawda końcówka, ale jednak grudzień, więc jeszcze trzeba poczekać parę miesięcy. Człowiek tak się już niecierpliwi. Widziałem któregoś dnia, jak właśnie ten samczyk tak skrzydełkami fajnie machał. Ci, co mają te bażanty srebrzyste, albo zwłaszcza już takie dorosłe, dojrzałe, to wiedzą, o czym mówię. Ja dopiero to zauważyłem któregoś dnia. Tylko widziałem to właśnie zza okna, więc nie mogę nawet podlecieć i nagrać tego. Nieczęsto to się zdarza, ale to komicznie wygląda. Tak stoi i tak szybko skrzydełkami macha. Także myślę, że on też tą wiosnę jak gdyby wyczuwa i zaczyna się interesować. Dobra, idę po te jabłuszka, bo gadam, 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 a on na pewno by sobie coś podjadł. Rzuciłem mu cukinię, mamy jeszcze zapasy z jesieni, trochę nam zostało. Parę listków kapusty czerwonej, ale widzę, że sobie skubie jedno i drugie. No mam jeszcze jabłko, mam jeszcze pomidorka nam został, także zaraz pokroję. Patrzę, że samiczki się uspokoiły, już się czają zejść. Tylko że one są takie, wcześniej mówiłem, już takie bardzo, bardzo ostrożne wobec mnie.
No ale nie ma co się dziwić. Samiec tu ciągle taki też nabuzowany, ciągle jakiś taki nastroszony. No i te samiczki takie przy nim się robią. Może mówię, żeby on dał inny przykład, żeby był taki spokojniejszy, to myślę, że i one by mniej się bały. On ciągle taki, kurde, jakiś. No ale one tak mają, te właśnie srebrzyste, że często atakują właśnie nawet własnych właścicieli, już nie mówię o innych. Także prawdopodobnie się będziemy tutaj mieli z nim. Dobrze, że one mają taką wolierkę właśnie zamkniętą, nie trzeba ich ani zaganiać na noc do kurnika, śpią sobie na żerdziach, także my tyle właśnie spokojnie. A wejść po prostu, nalać im wody, czy rzucić tego owoca, czy powiedzmy nawet w takim karmniku ziarno, to nie jest takie wielkie ryzyko. Myślę, że nie będę musiał tu z jakimś kijem wchodzić, jak już nieraz czytałem w jakichś właśnie opiniach, że bez dobrego kija nie ma co wchodzić do srebrzystego. On tak dosyć blisko do mnie podchodzi, nie wiem. Może, chyba że chce mi się zaatakować, ale troszeczkę jeszcze się obawia, no bo to taki jemu też nie ma co wierzyć. Mam go od małego, co prawda. Po tym łebku cały czas dusiłem, cały czas głaskałem. No ale jak to dziecko da się głaskać, jak dorasta, to już coraz mniej. Dobra, rzucę jeszcze im tego pomidorka, jabłuszko i niech się zajmą jedzeniem. No, rzuciłem już im wszystko. Tylko ten się nie interesuje jedzeniem. Idź, jedz. By może zaczął coś dziobać, coś jeść, to może i te samiczki by podeszły. Widzę, że zeskakują, mają chęć, ale już jedna sobie podeszła fajnie. Może znudzę mu się, no. Pomału, pomału może podejdzie ode mnie. Ogon mu się umazał. Ta woliera nie jest całkowicie osłonięta, jest tylko częściowo. Ma na górze jeden arkusz blachy, taki metrowy, także tak jakby tylko zasłoniła powiedzmy 1/3 całej tej wolierki, więc no tutaj już są siatki na górze, także woda płynie, co prawda też nie do końca, bo mamy tutaj dużo dachu wystaje, gdzie jest rynna, także ta woda też nie powinna płynąć tak mocno, ale mimo to jednak, no bo to się robi, gdziekolwiek tej wody trochę zapłynie, to mokro. Dobrze, mamy taką właśnie półkę, po której chodzić mogą, czy żerdzie, także nie cały czas stoją w tym błocie.
Będę musiał tu jeszcze już bliżej wiosny oczywiście rozdzielić, bo ta półka była tak zrobiona, żeby tu stworzyć im takie właśnie gniazda. I to było takim igliwiem to wszystko porozkładane, porozdzielane, natomiast teraz to się wszystko obsypało. Te gałązki musieliśmy powywalać stąd. No i taka została po prostu pusta półka, także trzeba takie dwie ścianki zrobić, żeby trzy gniazda powstały, bo jedno gniazdo mamy osobno zrobione. Tutaj jest właśnie taki daszek, jest taka wnęka, ona jest fajnie zrobiona, bo tu jest zakryta również z tej strony ścianą, także to jest całkowicie zakryte. Także będzie jedno takie intymne miejsce. No ale tu, jak widzicie, są trzy samiczki, więc trzeba troszeczkę więcej przygotować im miejsc. No, samiczki poschodziły, ale myślałem, że jak stanę właśnie nie wchodząc do środka, tylko tu na zewnątrz, to pokażę, jak samiczki skubią te warzywka, nie płosząc ich, natomiast chociaż tam widzę jedna. Ach, te nagi wiżdże. Jedna sobie zeszła, dobrze. Ten samczyk to on ma chęć polatać. O. Aż tutaj wszedł. <laughs> To jest jak najbliżej tutaj. Postraszyć. Dobrze, że właśnie tak zależało mi, żeby te samiczki trochę poskubały sobie, nie tylko ten samczyk, ale widzę, że jak mnie nie było, to sobie poschodziły, także dobrze jest. Myślę, że jutro to wszystko zniknie. Będzie można naszykować im kolejną porcyjkę.